Jestem studentem chemii na Politechnice Warszawskiej. Zajmuję się zawodowo przygotowaniem ludzi do matury z chemii. Tata wrócił kiedyś po pracy i właśnie powiedział, że chce ze mną zrobić bombę z saletry. To tak zaskoczyło mnie w pierwszej chwili, natomiast jakby faktycznie jak to nam się udało, że zacząłem zgłębiać temat dużo bardziej. Zainteresowałem się chemią od takiej strony pirotechnicznej, tam robienia jakichś własnych mieszanin. No i później właśnie trafiłem do szkoły żagle, tam poznałem nauczyciela chemii, który był też pasjonatem tylko silników rakietowych, więc taka pokrewna mniej więcej dziedzina. I on właśnie tam wziął mnie pod swoje skrzydła, też spędził ze mną bardzo dużo czasu później przygotowując mnie do konkursu, też zostając ze mną po lekcjach, tam robiąc jakieś doświadczenia. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że to będzie taka moja pasja, miałem mnóstwo różnych innych pasji naokoło, ale jakby z perspektywy czasu widać, że to to wygrało. Od kiedy zacząłem pracować właśnie jako nauczyciel i uczyć ludzi, to bardzo dużo czasu na to poświęcałem, ze względu prawdopodobnie też na tą satysfakcję. Trudno mi było znaleźć taki, taki zdrowy balans pomiędzy pracą i zdrowym odpoczynkiem. Ale od kiedy poznałem Olę, która jest moją żoną, to nauczy mnie takiego uporządkowania życia, że poświęcam odpowiednią ilość czasu właśnie dla niej i dla rodziny. Pewnego dnia po prostu stwierdziłem, że czas się oświadczyć. To było takie niesamowite uczucie. Uważam, że to był moment przełomowy mojego życia. Wiedziałem, że kocham, że chcę wziąć ślub i po prostu nie było żadnej innej możliwości. Roztropne podejście do życia jest też wynikiem tego, że rodzice uczyli mnie właśnie, że w małych rzeczach trzeba być wiernym. Trzeba zrobić małą rzecz, tak, że trzeba posprzątać. Bardzo trudno mi przychodziło swoją drogą i przez bardzo długi czas sprzątanie biurka było, było jakimś zupełnym kosmosem. Teraz widzę na przykład, że sprzątanie jednak jest ważne, no i trzeba się do tego zmotywować. Rodzina jest po prostu dla mnie bardzo ważna, dla niej jestem w stanie dużo poświęcić. Na przykład spodziewam się teraz z żoną dziecka, nie wiem jakby czy dam radę dokończyć studia na przykład, tak? Ale jakby jestem gotowy na to, żeby poświęcić te studia powiedzmy dla rodziny, która jest po prostu dla mnie bardzo ważna. I to się łączy z tą roztropnością. Ona nie jest cechą, która jest przypisana tak po prostu, no tylko ona się objawia jakby w każdym wyborze. Bo ja się dopiero uczę tego, żeby w każdym moim wyborze wybierać powiedzmy to, co jest lepsze. To widać głównie po owocach z perspektywy czasu. Czy faktycznie w tamtym momencie wykazałem się roztropnością, czy nie. Chciałbym żyć właśnie, żebym z perspektywy czasu mógł ocenić, że wybrałem dobrze. Po prostu moi rodzice, którzy uważam, że są, są świetni i też bardzo mnie kochają. Wyrazem tej ich miłości było to, że posłali mnie do dobrej szkoły, tak? Posłali mnie do żagli, gdzie podejście nauczycieli i przedkładanie na przykład właśnie wartości nad konkretną taką wiedzą, to się na pewno przyczyniło do tego, że mam takie wartości, jakie mam, mam takie podejście do życia, jakie mam. Okazuje się, że pewne cechy charakteru mamy wrodzone, natomiast pewne cechy można wypracować i jakby z perspektywy lat widzę, jak, jak, po prostu jak bardzo ważna jest praca nad swoim charakterem. No i nie wiem, tak jak szlifuje się diamenty, tak, tak trzeba szlifować swój charakter.